No dobrze, kochani. Mamy tylko jedną próbę przed anteną, więc ma być bez wpadek. Chrissy Damon, ty zaczynasz.
Sto razy, mówiłam,
Sto razy mówiłem, żeby dać więcej brylantyny na włosy, czy nie mówiłem?
Chrissy!
Jestem!
Zostaw go, on jest mój, ty laluniu. Więc zostaw go, on jest mój, tylko mój. Idź mi stąd, albo będzie źle. Ty się bój, on jest mój. Stłukę cię na miazgę, z bólu będziesz wyć. Znikaj stąd w podskokach, jeśli chcesz żyć. Uuu, wow, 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 wow. Nie masz żadnych szans. Ja cię pochwalę świat. Dostaniesz piąchą w czachę, więc się lepiej bój. Zostaw go, on jest mój.
Hmm.
Jak na kogoś w tym wieku tekst jest trochę niewiarygodnie nieodpowiedni.
Tak.
Bardzo niewiarygodnie.
Następna jest Emma Gale. Czy ktoś kiedyś był łaskaw porządnie umyć ten mikrofon?
Tak, z godzinę temu.
Nie do wiary. Jesteśmy dzikusami?
Coś takiego. Jest genialna. Jesteście jej rodzicami?
Tak, Mike i Meg Gale. Miło was poznać. Jest nadzwyczajna, co?
Tak, ma całkiem spore szanse na wygraną.
Mamy taką nadzieję. Bez pieniędzy z nagrody zabiorą nam farmę za długi.
O, to okropne.
Tak, należy do naszej rodziny od pięciu pokoleń. Dziadkowie Majka są tam pochowani.
E, tak. A wy co zrobicie z nagrodą, jak wygracie?
E, no, nic takiego właściwie nie wiem.
E, może kupimy pokrowce na siedzenia do wozu?
I może dla mnie kapelusz?
Dzień dobry.
O, fantazja. <laughs>
Dobra, ostatnio się nie przygotowaliśmy, ale teraz mamy coś specjalnie dla pana. Tak! Jesteśmy, uwaga, gumokształtni!
Tada! No dobrze, to pokażcie mi coś. O, wiesz, lepiej idź pomóc przyjaciołom. Coś im się tam trochę <laughs> poplątało, fantazja.
A?
Przyda się aspiryna, kręgarz i oliwka dla niemowląt. Teraz!
No, jasne.